Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Far Cry 6. Zajmowaliśmy się ostatnio... Tutaj było zadanko. Trzeba było się dostać do bunkra radarowego i zhakować komputer obrony przeciwlotniczej. Co się oczywiście udało, no bo bez udania się zadania nie byłoby zakończenia zadania. Po czym w momencie, gdy kawałek się od tego oddaliłem, zadzwonił do mnie Philly i poprosił o skontaktowanie się z nim, zobaczenie się z nim, spotkanie się z nim, więc jestem już tutaj w tym miejscu, gdzie mam się z nim spotkać i zadanie wygląda tak, pod tytułem dieslowa Daisy. Coś tam mamy z nim zrobić. Jestem u wejścia do jaskiń, takie dziwne miejsce, encie pęcie. Wychodzi na to, że po prostu trzeba tutaj wejść. Oczywiście się jeszcze przy okazji rozejrzę. Może coś znajdę. Co to jest? Wyłączymy radio, niech mnie nie denerwuje. Pytanie? O, przepraszam, ziewnąłem znowu. Pytanie brzmi, co z tego będzie? Bo znając Philly'ego, to wymyśli jakieś paliwo, a zresztą tu jakaś notatka była. I tak to trochę wygląda, bo to jest jakieś cysterny. Co to mi tutaj, że nie mogę przejść? Jakieś cudawianki są. Znajdźka. List w butelce, bardzo proszę. Chorizo zaakceptował. Ciekawe, o co chodzi. Magia Philly'ego. No niech by było. Tam muszę iść, tam się Philly coś tam produkuje. Philly coś tam produkuje. Tędy można? Tędy można, nawet chyba trzeba. Więc, dzień dobry panie Philly. Znaczy jeszcze nie, bo to jeszcze do góry, kurczę, zapiął. A, to można i tutaj jeszcze jakoś tak przejść. Dobrze, no niech będzie. Trzeba się rozejrzeć, bo nigdy nie wiadomo, czy gdzieś coś ciekawego leży. Taki to jest urok G. A tu jeszcze są w ogóle jakieś inne przejścia, wyjścia i tak dalej. Dobra, Philly. No, do góry bardzo cię przecież proszę. Tutaj drabinka do Philly'ego. Ciekawe, co Philly wymyśli. Philly jest taki mały magik.
Perfect.
Użyj trolki, nie?
Hero, hurry, come on.
No.
Daisy, you are a good listener, you know that?
No.
Today's the day. Meet my new baby, Diesel Daisy. Feed her gasolina and she gives us diesel. Mixed with the foam, and we got napalm, baby. Napalm. Going to light Jose up so you can see his ass from space. <laughs> Open up her valves and let's see what she can do, huh? Be gentle. She's nervous around strangers.
Czyli co mam zrobić? Muszę włączyć waporyzator, destylator i pompę. No okej, czyli tu już można działać, tak? Raz.
Yes, I like it, I like it. That's the way. Pressure's rising. Get the other valves.
Working on it.
Co dalej? Tam coś się świeci. Chyba tutaj. Tak wygląda, że tutaj coś mam włączyć. Okej, interakcja.
Work it, Hero. Work it. Getting hot.
Dobra.
My hot-headed Daisy.
Dwie rzeczy.
One more left.
Gdzie jest trzecia?
You need help, Philly.
Zjeżdżamy na dół. Tutaj, okej. Guziczek pyk.
Good. We did it! Magic time! No, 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 no. Got a problem! A supersized problem! Ah!
No to nie uciekaj, to porozmawiamy.
The binga! Daisy blew her top. Hero, we're gonna need parts to put her back together. First, a special circuit board. You can only get them off oil platforms. No problem for you. But we need something else. It's at the croc farm I used to go to. I'll send you a pic. You will know it when you see it. The pizza de resistance, like the French say. Oh, looks like chorizo warm up to you, eh? That's a good sign, Hero. You don't trust easy. Be careful, though. He's a heartbreaker.
Nie bardzo rozumiem. Dobra.
Okay, Hero. Time to make magic together.
Time to make magic together. Znajdź płytkę drukowaną na platformie wiertniczej. Kurna, serio? Oraz farma krokodyli. Spójrzmy zatem, co nas czeka. Kibel.
Kibel. Dobrze. Kolekcja. A to jest to, cośmy znaleźli. Ej, źle zrobiłem, bo muszę przemyśleć sprawę teraz. O, rany boskie. Tu jest platforma naftowa do zdobycia. Oraz tu jest takie zadanie różne śmieszne, poboczne, takie fantazyjne. Dobra. No nic, będę musiał jakoś zrobić to jedno z drugim. I później jakoś to do kupy tutaj dołożyć. No bo oczywiście nie ma co kombinować na specjalnie jakoś długo. Więc zobaczymy się gdzieś tam w trakcie działania, że tak powiem. Dobra, jestem na farmie krokodyli. Tutaj są trzy sztuki, no jest straszliwie, napierdzielają jak szalone. Także na każdym kroku trzeba uważać, co się dzieje i co się robi. I gdzie się idzie.
Okay, Philly. I can't take the suspense. What am I looking for?
Croc head, Hero. You know the hat? Like the mascots? Very, very important.
<laughs> I knew I shouldn't have asked.
Nope. Just do what you do best.
Just do what you do best. Tak.
Got eyes on an engineer.
No, także tu się dzieje grubo od samego początku. Już pół magazynku ze strzelby wystukałem. Bo się musiałem przed tymi krokodylami bronić. Tutaj były trzy. Tutaj były trzy, a gdzieś tam z drugiego rogu jeszcze więcej. Więc krótko mówiąc nie mało. Nie mało. Dobra, tu na szczęście spokój. W sensie dosyć szybko udało się ich położyć.
Dobra, tu jest spokój. Kto jeszcze, gdzie, co? A tutaj jeszcze się cwaniaczek chowa. Dobra, no to zaraz cię zgarniemy. No i spokój. Zobaczymy, może będzie miał ktoś amunicję jakąś. Bo tak bez amunicji to nie bardzo. Muszę poszukać sterowni na... Nie, wróć. Farma krokodyli i przysłał zdjęcie. Ej, kurde, nie tak. Gdzie tu jest aparat? A te tutaj, te małe, o dobra. Te małe krokodylątka. Tutaj co jest? A, to jest Bożek.
Sanidad. Incredible.
Można się takiemu Bożkowi pokłonić, dzięki czemu zdobywamy punkty doświadczenia i później, no jak jest punktów doświadczenia wystarczająco dużo, to awansujemy z naszą postacią. <laughs> Takie tam pierdół, że tak powiem. Zajrzymy i się rozejrzymy. Może coś znajdziemy. Proszę bardzo, leki. Leki w dużej ilości, chętnie przyjmę. Leki w dużej ilości. Te krokodyle niech tam się szlajają, że tak powiem, za ogrodzeniem.
Not sure I want to know what Philly's gonna do with this crooked.
Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, czy niedobrze, czy miałem... Chyba wystarczyła jedna. Amunicja do pistoletu szturmowego podniesiona. Jeszcze coś można tu zebrać? Podnieść. Jeszcze jedna maskotka. Mam nadzieję, że to nie był błąd. Ale to jest już, tak? To już jest koniec. I została nam platforma wiertnicza. To moment, skoro została nam platforma wiertnicza, to tu można sobie hopnąć na... Czy nie można? Nie można. Myślałem, że można hopnąć na taki, kurde, jakiś skuter poduszkowiec, ale nie można.
Wobec powyższego wyłazimy na światło dzienne. A ponieważ to jest kawałek,
Special Forces, of course.
co tu się dzieje? Tylko pyk, pyk, pyk. Słuchajcie, wobec tego zobaczymy się za chwilę, no jak dotrę do tej platformy, cokolwiek, gdziekolwiek by to nie było. Tutaj warto się przez nich przebić i mieć to już z głowy. Będzie święty spokój, chyba. Także widzimy się za jakąś tam chwilę. No i nadeszła platforma. Okazało się, że
Philly has me searching an oil rig for parts.
Then you can kill two birds with one stone. Secure that oil for Libertad and try not to blow it up. We could use every drop.
Got it.
tak, bo tam na brzegu, że tak powiem, przy krokodylach, a tu jest moment, jeszcze inaczej to zrobimy. Na brzegu przy krokodylach miałem możliwość, że tak powiem, troszeczkę powalczyć. No i powalczyłem. I było to słuszne, że powalczyłem, bo
Philly, I'm at the oil rig. What am I looking for again?
A circuit board, Hero. It's like a piece of metal with stuff on it.
Gracias. Very helpful.
I don't want to rush you, but Daisy's waiting. She don't like to wait.
tak, i słusznie, że powalczyłem, z tego prostego względu, że dało mi to możliwość dostępu do łodzi, z której właśnie skorzystałem. Teraz tylko wystarczy. A teraz jesteśmy koło platformy, nie na platformie, tylko koło platformy, ponieważ jest tutaj coś nowego. Ze względu na rozbudowanie interakcja? To jest interakcja ze względu na rozbudowanie kryjówek partyzanckich mam dostęp do laptopów zwiadowczych, dzięki czemu na platformie, czy ogólnie na każdym moim celu, podświetlają się wszystkie najważniejsze cele. Czyli alarmy, tutaj widać jest działko przeciwlotnicze, dowódca, tam jeszcze powinien być, to jest chyba snajper tam na górze, czy mi się tylko wydaje, skrzynie i tak dalej. To takie różne ważne rzeczy, które...
Special Forces.
Właśnie, snajper.
Coño.
Takie różne ważne rzeczy. Nie podświetlają mi się zwykli żołnierze, Trochę szkoda, no ale dobrze, że chociaż takie różne inne ważne rzeczy się podświetlają, więc tragedii nie ma. Tak jak to ta powiedziała, żeby mnie wysadzić, żeby jej nie wysadzić, więc kurde, ja bym się skusił. Płyń do góry, płyń do góry, płyń do góry, płyń, płyń, wsiądź do pojazdu. Skuterem. Skuter jest mniejszy, mniej się rzuca w oczy, bo ta łódź jest taka dosyć duża. Tu mamy kilka pieczeni na jednym ogniu, jak to ta słusznie zauważyła. Dobrze, to chyba wszystko, że tak powiem, zostało wykryte. Tam jest potykacz, to jest, jeśli się nie mylę. No i trzeba kombinować teraz. W sumie nie wiem, czy będę wam pokazywał to wszystko, bo chyba nie ma sensu. Gdyż po prostu trzeba będzie iść i walczyć, tak? A dopiero jak wszystko zawalczymy, to będzie można zrobić coś innego. Także chyba nie będę wam pokazywał walki, bo to nie ma najmniejszego sensu. Bo po prostu jest dużo skradania, kombinowania, łażenia, strzelania i tyle. Pewnie parę razy jeszcze zginę, jak znam siebie, bo gdzieś czegoś nie zauważę albo pomylą mi się guziki. Także widzimy się jak będzie lepiej. Dobra, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że tu się cały czas odbywa strzelanie. Zastrzeliłem jakiegoś typa i znalazłem przy nim klucz do serwerowni, czy tam do czegoś tam. Oraz tutaj to jest takie półpięterko, takie nie wiadomo co. Wyżej niż niżej, prawie na samej górze. Tu jest wejście. I płytka jakaś tam specjalna do komputera tu leżała. Podniosłem ją, myślałem, że to wyglądała zupełnie, jakby to była jakaś stara gazeta. A to było to, czego szukałem, także nie spodziewałem się, że to znajdę. Znalazłem znienacka. No i teraz zostaje mi wrócić. Teraz zostaje mi wrócić, czyli tam w cholerę daleko. Najpierw muszę sobie tutaj oczywiście jeszcze postrzelać, bo <clears throat> ciągle wszystko się dzieje dookoła mnie. Strzelanina gruba. <coughs> Kurde, kaszlam.
Gruba strzelanina, ale już jest cel osiągnięty. I teraz tylko trzeba się stąd ewakuować. A ja to sobie zrobię chyba dla przyjemności, żeby się z nimi postrzelać, także no zobaczymy się jak skończę i wrócę. Okej, dobijam do jaskiń Philly'ego. Zobaczymy, co to będzie za produkcja z tego przyrządu, z tego całego jego pomysłu. Co tu jeszcze jakaś notatka. Wierzysz w magię? <laughs> Dobra.
Okay. I'll dump Philly's stuff on his work table.
Mamy to tu rzucić, tak? Dostarcz. Dostarczam. Rzeczy zostały dostarczone. No i co teraz?
Philly!
Yeah, Hiro!
Got your stuff! Why is Daisy wearing an IED?
Sometimes we gotta hurt the ones we love, Hiro. After she makes some napalm for us. But first, I gotta fix her.
With a crockhead.
Yeah, he fires off the Philly magic.
Kurwa, czegoś nie rozumiem.
That's my Daisy! True love.
No ładnie. Strzelanina gruba, tak? Czy co? Czyli, że... Bo ja nie rozumiem teraz.
I need cover! Okay! You're not alone, Hero!
Ej, nie, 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 ej! Szlag by to. No najgorzej. Prawie dobrze. Gdzie to się chowa, dziadostwo? Skąd oni do mnie strzelają? A to Philly jest. Szlag by to. Ja nie ogarniam, kto jest kto.
Danny! Get these idiots out of here! We need Daisy to work!
No.
No, pobudka, budź mnie. Kurde, ja nie ogarniam, co tu się dzieje.
Danny! Get these idiots out of here! We need Daisy to work! Keep them off me! Good defense, Hero! Danny! Get these idiots out of here! We need Daisy to work!
No niby tak, ale kurna, ja bym chciał zrobić cokolwiek w jakimś takim w miarę rozsądnym tempie, jakie...
Keep those soldiers back!
A to działa wszystko...
Wait the fuck back!
No kurwa, jak chcę.
Napalm's halfway there, Hero! Por favor, Hero! Over here!
Reanimuj. Żeby nie było. Zaraz ja... No! Przecież to jest jakieś szaleństwo.
Danny! Get these idiots out of here! We need Daisy to work!
No, co ty mi nie powiesz? No patrz, kurwa, przecież...
Keep those soldiers back! Wait the fuck back!
Ja nie wiem, z której strony mam zacząć, bo przecież strzelają ze wszystkich stron. Zewsząd strzelają.
Danny! Get these idiots out of here! We need Daisy to work!
No nie dam rady, no.
Be right there!
We're not alone, Hero! Don't let those motherfuckers touch Daisy!
They're shooting like they want to blow themselves up!
Oh, they're about to. No, no, coño! I gotta get this truck out of here. You have to take care of diesel Daisy. Don't let these dirty soldiers put their hands on her. Kiss Daisy goodbye for me, okay?
Kuźwa, czegoś nie rozumiem.
Ay, coño.
Czegoś nie rozumiem, ewidentnie. No i co ja mam teraz robić? Jeszcze ktoś coś? No, ale co? Jeszcze ktoś coś?
Coño.
Czyli ja mam rozwalić zbiornik? Bo ja już przecież dopiero co miałem chronić wszystko. To próbujemy.
Philly, it's done. Daisy's...
No, stop. I want to remember my Daisy the way she was. She loved you. Only had good things to say.
Ah, okay.
But she didn't die for nothing. She blessed us with gallons and gallons of her sweet, fiery sweat. And we're going to rain that sweat down on Jose and wash him melt. <laughs> If only Daisy had lived to see it.
I know. I'm sorry you lost her, Philly.
She's just a machine, Hiro. Don't be weird.
O, nie do ogarnięcia to wszystko. No ale skończyła się historia. O, rany boskie, skończyło się zadanie nareszcie. Takie było wariackie, bo naprawdę latanie po całej mapie, kombinowanie, szukanie i nic konkretnego do tego nie było. No ale koniec końców skończyło się. Skończyło się i chwała jej za to, że mu za to, że się skończyło. Więc to chyba nie wymaga zadania żadnego komentarza. Trzeba się stąd zabrać i robić coś nowego, więc bierzemy się za kolejne odcinki. Oczywiście zapraszam, a tymczasem żegnam się z Wami. Trzymajcie się, cześć.